Siema, w tym luźnym filmie wam pokażę, jak spędziłem ostatnie 2 tygodnie na serwerze tormc.pl. Wbijajcie na mojego Discorda, link w opisie, a ja zapraszam was do oglądania tego materiału. Po losowym teleporcie pojawiłem się w tym oto lasku. Swoją działkę nazwałem Fanbaza. Sorry, nie miałem innej nazwy. Gdzie w dniu drugim zbudowałem takie oto coś. W istocie miało być to wejście do mojej bazy. Dnia trzeciego zająłem się designem. Zbudowałem m.in. jeziorko dla aksolotlów czy magazyn. Zacząłem nawet budowy farmy windykatorów, ale o tym kiedy indziej. A potem to już nic szczególnego się nie działo. A teraz dzień z życia Feniksa na TorMC. Okej, dobra, już wam tak naprawdę w większości przedstawiałem bazę. No tak, tu zrobiłem w ogóle alchemię i dobra, dla przykładu dam tutaj, wezmę sobie tutaj brodawkę, jak widzicie, w ogóle nie działa, więc Wakban, jeśli to widzisz, to please napraw to, bo nie da się robić normalnie potek. No tutaj zrobiłem już, jakby zrobiłem taki pomieszczonko do farmy windicatorów, bo posiadam spawner. I co, no w ogóle taki fajny teren mi się trafił. Myślałem, że będę musiał bardzo długo szukać terenu, bo to jest trudne, ale wystarczy, że po prostu będzie się na starcie i tak naprawdę nie miałem praktycznie w ogóle problemów, bo wszystko potem tak to już jest podzajmowane. No, generalnie lasek jest dobrym źródłem drewna. No, a tutaj za bardzo kopać nie mogę, bo tutaj już jest koniec działki w ogóle. Działki chyba się jakoś pomniejszyły, chyba że mam większość działki po prostu w lasku. Tak w ogóle to jest dużo fajnych zmian, takie jak na przykład tutaj scoreboard. Póki co to był chyba tylko na OneBlocku i na boksie. No i właśnie kurde, ten scoreboard właśnie jest z takimi, właśnie kurde, nigdy nie widziałem czegoś takiego jak na przykład zdrowie, no zabójstwa 1, tutaj, kurde, mam tutaj no 1092 punkty, bo jeden gościu się do mnie tepnął i go po prostu zabiłem. To jest jedyna moja metoda do zdobywania punktów. No więc pomysł na bazę miałem w ogóle stąd, że chciałem po prostu, żeby ta baza była taka podziemna, to wszystko w ogóle fajne. Najpierw w ogóle chciałem, żeby to wszystko było jakby w dwóch blokach, tak 2 na 1, ale naprawdę długo się z tym męczyłem. Zrobiłem potem jeszcze jeziorko dla aksolotli. Tutaj jak widzicie miejsce pracy, w ogóle ładny design. Tu mam w ogóle trapdory. Tutaj wiadomo, taki typowy podziemny design. W ogóle coś laguje. Aha, dobra, <laughs> to są lagi serwera, bo no, mam dużo FPS, a po prostu serwer laguje. W ogóle mam już 650k kasy. To dzięki temu, że po prostu Właśnie za pomocą kluczy kolorowych i tam też w sumie kosmicznych. Właśnie jeden gościu też właśnie kurde, nie, wszyscy tutaj narzekają na lagi. Właśnie kurde, widzicie, po 3 sekundach dopiero się wiadomość wysłała, więc no. Słabizna generalnie. A jakbyście chcieli wiedzieć, to ten słonecznik, wiecie, czym był w przyszłości? No, voucherem na 2,5 tysiąca. Już pisałem do Wagbana, żeby naprawił to, żeby tego się nie dało normalnie podstawić. No i jestem 2,5K w plecy. Masakra. Dużo osób w ogóle tutaj chce restart i ja też jestem za restartem, gdyż w ogóle to jest najbardziej lagujący serwer. Nie obraźcie się tutaj admini, bo no rzeczywiście każdy to musi przyznać. No. I tak w ogóle to jest tutaj strasznie dużo, dużo właśnie błędów takich właśnie mówiłem, te stoły alchemiczne są zepsute. No ale były kiedyś takie bugi, że na przykład woda się... O właśnie, o tym chciałem powiedzieć. Myślałem, że to już naprawiono, ale no, rozczarowałem się. Nie chcę się tutaj jakoś rozgadywać, więc po prostu wezmę 3 kolorki. Właśnie miałem kit kepsik i sobie je po prostu otworzę. Kurde. Otworzymy sobie na koniec odcinka. O kurde, spadłem do Voida. No. Kurde. Dobra, da się chyba. Dobra. Otwieramy na lagach. Albo chyba w ogóle sobie nie otworzymy. Okej, dobra, chyba jakoś tutaj będzie. Spróbuję się sklaczować. Dobra, wszystko jest chyba git. Dobra. No co? Ja, dobra. Pamiętajcie, nigdy nie otwierajcie kluczyków na lagach, bo jak widzicie, właśnie straciłem 3 kolorowe klucze. Ech, masakra. No więc teraz widzicie, jakie przykre przygody mogą być na tym serwerze. No ale jakoś gram, co nie? No właśnie straciłem 3 kolorowe klucze, jak widzieliście. Mam nadzieję, że zostaną mi one zwrócone. W sumie ten film to może być dowód na to, bo w ogóle nie dostałem itemów. No co, no. Mogę wam stąd życzyć miłego wieczoru i no, miłego weekendu. Trzymajcie się. Pa, pa.